Ćwiczenia głosek szeregu ciszącego głoska ź. Powtarzaj za mną. Zia, zio, zie, ziu, zi. Brawo, świetna robota. Powtarzaj za mną. Azia, Ozio, Ezie, Uziu, Izi. Brawo, świetna robota. Powtarzaj za mną. Azi, Ozi, Ezi, Uzi, Izi. Brawo, świetna robota. Powtarzaj za mną. Ziazi, ziozi, ziezi, ziuzi, zizi. Brawo, świetna robota. Powtarzaj za mną. Ziazia, ziozio, ziezie, ziuziu, zizi. Jeszcze raz. Zia, zio, zie, ziu, zi. Azia, Ozio, Ezie, Uziu, Izi. Azi, Ozi, Ezi, Uzi, Izi. Ziazi, ziozi, ziezi, ziuzi, zizi. Ziazia, ziozio, ziezie, ziuziu, zizi.